Zazwyczaj mówimy o tym, co przed kwitnieniem, w czasie kwitnienia czy w czasie zbiorów, a dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć, co warto zrobić po zbiorach. Dzień dobry Państwu, Hubert Tabor, firma Rovensa Next. Ponownie spotykamy się w Karczmiskach na plantacji Borówkowego Factory u doktora Krawca. Już jesteśmy po zbiorach. Zazwyczaj mówimy o tym, co przed kwitnieniem, w czasie kwitnienia czy w czasie zbiorów, a dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć, co warto zrobić po zbiorach. Po zbiorach, niech Państwo zobaczą, jakie tu są duże przyrosty, nowe liście, silne podziały komórkowe. Co wtedy potrzebujemy? Potrzebujemy bor, a drugim takim bardzo ważnym mikroelementem jest cynk, który pozwoli już zabezpieczać roślinę przeciwko niskim temperaturom. I dla, mamy dla Państwa propozycję zabiegu po zbiorach, czyli na jesieni teraz, produktem Bolero Z N. Niech Państwa nie, zmi-, nie, zmi-, nie zmyli nazwa, ponieważ w Bolero Z N mamy i cynk, i bor. Dawka to około dwa do czterech litrów na hektar, w zależności od wielkości przyrostów, wielkości plantacji. Tutaj zaliczyłbym dwa i pół do trzech litra. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w tej chwili Państwo mają liście. My często mówimy o nawożeniu borem i cynkiem na wiosnę, ale wtedy nie mamy takiego pokrycia liściowego. W tej chwili te pierwiastki bez problemu Państwu się wchłoną do łodyg, jak będzie jesień, liście spadną i mamy bardzo dobry start na wiosnę. A dlaczego polecałbym właśnie Bolero? Dlatego, że bor i cynk w tym produkcie jest stabilizowany sorbitolem. To znaczy, że bardzo szybko przemieszcza się w roślinie. Już doba po zastosowaniu i mamy go w roślinie. To jest bardzo ważne, ponieważ znowu zmagamy się nie tylko z zimnem, ale również z wysokimi temperaturami. Jesteśmy tutaj w tunelu. Myślę, że dzisiaj temperatura skoczy powyżej trzydziestu pięciu, więc roślina będzie miała bardzo krótkie okno na pobranie tego, co stosujemy dolistnie. Jeszcze raz, jesienny zabieg na borówkę, cynk, bor, Bolero. Zapraszamy na nasze stoisko Borówkowe Factory piątego września, gdzie Państwo będą mogli zobaczyć na własne oczy, jak nasz program zadziałał na plon, jego jakość i, i wielkość, jak również na kondycję roślin. Takie produkty jak Flora Start, taki produkt jak Transformer, czy już teraz wykonany zabieg produktem Bolero, czyli cynk i bor. Zapraszamy jeszcze raz do naszego stoiska. Widzimy się piątego września.